Dzisiaj będzie o punkcie, który poprawi Wasze trawienie. Zaczynamy. Witam Was wszystkich serdecznie, ja nazywam się Patrycja Rotitor i jak zwykle opowiadam o ajurwedzie i pokazuję takie fajne punkty, których ucisk lub masaż może wspomóc działanie konkretnego organu w naszym ciele. Dzisiaj będzie o wspomaganiu układu trawiennego, a konkretnie będzie o punkcie, który wspomoże działanie naszej wątroby, trzustki i śledziony między innymi. No to przechodzimy do tego, gdzie ten punkt jest i jak go masować. Jeszcze zanim zacznę pokazywać, chcę podkreślić, że jest to podejście medycyny ajurwedyjskiej i też w dużej mierze podejście medycyny chińskiej, tradycyjnej medycyny chińskiej, a nie żadnej innej. Też chciałam nadmienić, że taki masaż, ucisk czy akupresura jest to jedna z terapii, którą zaleca między innymi medycyna ajurwedyjska. Nie jest zawsze tak, że pomasujemy się, pouciskamy i wszystko będzie dobrze. To jest jedna ze składowych terapii, których po prostu każdy, jak wiecie, jest inny, każdy ma inny organizm, inaczej funkcjonuje. Najlepiej jest pójść, jeśli interesuje nas ta droga, do lekarza medycyny ajurwedyjskiej czy lekarza tradycyjnej chińskiej medycyny, tak aby Was przebadał, zrobił wywiad i zalecił po prostu dobrą terapię właśnie dla Was. Zobaczycie, jeśli macie naprawdę jakiś większy problem, to jest dłuższa droga i na to składa się bardzo wiele rzeczy, jak mocne jest Wasze trawienie, co jecie, Wasz styl życia, stres ma bardzo dużo, masaż, akupresura to jest po prostu jeden dodatek do tego, co możecie robić po prostu tak na co dzień, tak aby wspomóc ten układ trawienia, czyli ten ogień, czyli to agni. Dobrze, jak już mamy to za sobą, to zaczynamy. Dzisiejszy punkt nazywa się kurpara i ten punkt znajduje się na stawie łokciowym. Tutaj jak zginamy łokieć, dokładnie tutaj znajduje się punkt kurpara. I ten punkt odpowiada na prawym ramieniu, po prawej stronie, odpowiada za działanie wątroby i ogólnie jest też odpowiedzialny za działanie radziaka pita. Jeśli nie jest Wam bliska ajurweda, w ajurwedzie wymieniamy trzy dosze, energie, które znajdują się w naszym ciele i oddziaływają na nasze ciało. Konkretna dosza odpowiada za działanie konkretnych organów między innymi w ciele i w tym momencie radziaka pita odpowiada między innymi, wpływa na działanie wątroby, wpływa na działanie też większej części żołądka i też na produkcję szpiku kostnego. Więc co robimy? Ten punkt znajduje się po prostu, jest bardzo duży, czyli jakby rozprzestrzenia się na całe właśnie to zagięcie tutaj łokciowe w naszym stawie, czyli elbow joint. I jak masujemy? Po prostu bierzemy tak dłoń i delikatnie uciskamy. Ok? Możemy tak uciskać dłuższą część czasu. Oczywiście nie mamy sobie zadawać mega bólu. Jeśli czujemy, że nas to boli, być może mamy jakąś blokadę, w medycynie ajurwedyjskiej będzie to, że blokada energii, właśnie prana, nie może ona przepływać prawidłowo, ale też nie mamy sobie zadawać bólu, więc wtedy radzę zawsze wziąć jakiś olej, na przykład sezamowy i delikatnie, wtedy delikatnie po prostu nawet i masować, nie tylko uciskać. Z drugiej strony, czyli tak, masujemy tak, uciskamy i bierzemy też tak. Ok? Pamiętam, tutaj mamy to elbow joint. I masujemy, i masujemy i możemy tak masować minutę, dwie, nawet i pięć. Najlepiej na pusty żołądek, czyli rano fajnie zrobić sobie po prostu taki masaż jeszcze przed śniadaniem, jeśli widzimy, że mamy problem właśnie z funkcjonowaniem tej wątroby. Czyli tu prawe ramię odpowiada za funkcjonowanie wątroby, ramię lewe, przesunę, odpowiada za działanie trzustki, śledziony i za metabolizm, konkretnie też przepływ wody w naszym organizmie. I też delikatnie uciskamy i delikatnie masujemy. Jeśli uważamy, że nas to bardzo, bardzo boli, masujmy po prostu wtedy. Masujmy, możemy też delikatnie po prostu wtedy ucisnąć to miejsce. Nie zadajemy sobie bólu. Bądźmy też delikatni dla siebie, <laughs> pamiętajmy o czułości. I jakiego oleju możemy używać? Olej na przykład możemy używać sezamowego, w szczególności jeśli mamy na lewe ramię, czyli trzustka śledziona, ale też i jak najbardziej możemy używać na przykład masła klarowanego ghee, w szczególności przy prawym ramieniu, czyli wątrobie. Bardzo też fajnie działa, bardzo też jest dobry olej brahmi, właśnie też bardziej przy Przy problemach na przykład z wątrobą, wtedy delikatnie po prostu wmasowujemy właśnie w ten elbow joint. Mam nadzieję, że przyda Wam się niektórym z Was ta informacja. Ja myślę, że jeśli patrzymy z punktu widzenia ajurwedy, zawsze warto <laughs> zainwestować w dobrze działający układ trawienny. Tak, nasze ciało, nasz organizm trawi cały czas, a zadbajmy o swoją wątrobę, śledzionę i trzustkę, bo one są bardzo ważne, jeśli chodzi o nasze trawienie i naszą odporność. Więc mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli chcecie usłyszeć więcej, możecie zawsze zaglądnąć na inne moje kanały oraz na inne moje social media. Jest też Patronite, możecie wspierać kanał, dawać jakieś sugestie, co tworzyć, co chcielibyście jeszcze więcej zobaczyć. A ja w międzyczasie życzę Wam pięknego dnia i dobrego trawienia, zero problemów. Pa!